Cześć. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o kolejnej swojej ukochanej książce karierowej i nie mogę jej Wam pokazać, ponieważ komuś ją pożyczyłam, nie pamiętam komu, ale krąży po świecie i służy kolejnym osobom, także bardzo się z tego cieszę, to jest najważniejsze, niech żyje i niech ktoś właśnie na niej skorzysta. Książka napisana jest, tytuł książki to Working Identity i niestety ta książka nie została wydana po polsku, więc podaję Wam tylko angielski tytuł. I jeżeli nie czytacie po angielsku, no to na razie, dopóki nie zadzwonię do jakiegoś fajnego wydawnictwa i nie sprzedam im pomysłu przetłumaczenia tej pozycji, to na razie rzeczywiście ten filmik jest głównie skierowany do osób, które są w stanie czytać po angielsku. No. Napisała książkę Working Identity profesor Herminia Ibarra. Ona była związana z uniwersytetami w Yale, w Harvardzie i INSEAD, czyli bardzo taką znaną szkołą i bardzo szanowaną szkołą biznesową. I to jest rzeczywiście naukowiec, naukowczyni związana z biznesem, z zarządzaniem, z przywództwem. Ta książka akurat dotyczy zmian zawodowych, planowania dużych, poważnych zmian zawodowych. Dotyczy osób, które już na takim późniejszym etapie swojej kariery, późniejszym, czyli gdzieś po jakichś 10 czy 15 latach pracy w konkretnej funkcji, w konkretnej branży czy w konkretnym zawodzie, postanawiają zmienić coś bardzo poważnie, zrobić taką woltę zawodową czy rewolucję. No i my oczywiście bardzo, bardzo często podchodzimy niezwykle romantycznie do tych rewolucji, a książka mnie osobiście pokazała dwie fundamentalnie ciekawe i naprawdę, naprawdę otwierające oczy rzeczy. Czyli pierwsza rzecz, na jaką ja zwróciłam uwagę, to jest to, co mówi tytuł, Working Identity, czyli jak straszliwie ważną, wrośniętą w człowieka rzeczą staje się tożsamość zawodowa, czyli to, że przez ileś lat robimy pewne rzeczy, ludzie do nas przychodzą z pewnym typem problemów, zadają pewien typ pytań, a my w jakiś tam sposób radzimy sobie z tymi pytaniami, że w pewien sposób się zachowujemy, że pewne filtry umysłowe nam się włączają, mamy pewne nawyki związane z zawodem, który wykonujemy, inne dla prawnika. Prawnik w pewien sposób myśli, w pewien sposób filtruje świat, czy informacje, kiedy do niego dochodzą, pewne rzeczy, pewne wartości są dla niego być może ważniejsze niż na przykład dla coacha kariery, który z człowiekiem wchodzi w rozmowę z zupełnie innym zestawem pytań, z zupełnie innym filtrem poznawczym. Inaczej myśli pilot czy pilotka, fryzjer czy fryzjerka, właściciel małej firmy budowlanej czy właścicielka małej firmy budowlanej. Także tożsamość zawodowa jest czymś, co niezwykle mocno wrasta w nas. Widzimy się, bardzo często jest też zrośnięta z całą resztą życia, czyli myślimy o sobie w dużym stopniu jako o człowieku wykonującym pewien zawód, i który jakiś jest w związku z tym zawodem, jakieś ma cechy, jakieś ma zachowania, jakieś ma tendencje i wartości.
I w związku z tym, że mamy taką niezwykle silną tożsamość zawodową, to te zmiany, które planujemy, te takie duże wolty, jeżeli rzeczywiście się decydujemy na zmianę zawodu, czy branży, czy stanowiska, są mniej łatwe niż nam się romantycznie wydaje i zabierają dłużej, więcej czasu i są dużo bardziej bałaganiarskie, ja bym powiedziała po angielsku messy, czyli im towarzyszy rzeczywiście czasem zagubienie, czasem nieład, czasem są nielinearne, czyli trochę jest takich pójście w taką ścieżkę, w taką ścieżkę, spróbowanie tego, spróbowanie tamtego, wycofanie się skądś, albo gdzieś tam zmiana kierunku. W związku z tym, że te zmiany są takie nielinearne, nieproste, bardzo często złożone i długotrwałe, właśnie dlatego, w dużym stopniu dlatego, że musimy też przebudować naszą tożsamość zawodową, ale też osobistą, która gdzieś tam otacza tę zawodową. Także to jest niezwykle ciekawe w tej książce. I teraz tak, to nie jest książka akademicka, to nie jest książka, która jakoś tak teoretyzuje na ten temat, czyli gdzieś będziemy czytać dużo teorii czy modeli. To jest książka, która jest pełna prawdziwych historii, prawdziwych ludzi, czy wywiadów z osobami, które rzeczywiście przechodziły przez bardzo duże zmiany. I dla mnie to była ogromna wartość, że ja po prostu jakoś tak bardzo mocno też się przywiązałam do tych osób, które były tam opisane, do ich historii, jakoś tak przeżywałam ich emocje razem z nimi, bo to jest rzeczywiście bardzo fajnie, z dużym takim humanizmem pokazane. Pokazane nawet bardziej niż opisane. Także świetna, świetna pozycja, bardzo serdecznie ją polecam i idę walczyć o to, lobbying przeprowadzać w kierunku wydania jej na polskim rynku. Pozdrowienia.